Z tego filmu dowiesz się, że na dwa różne sposoby spalanie paliwa kopalne mogą powodować zakwaszenie deszczu. Kwas siarkowy powstaje w wyniku spalania węgla i ropy, głównie w elektrowniach. Natomiast kwas azotowy powstaje z rur wydechowych naszych pojazdów silnikowych. Zobaczymy również niektóre skutki, jakie kwaśne deszcze wywierają na nasze środowisko. Po pierwsze to ważne jest, aby zrozumieć, że deszcz jest naturalnie lekko kwaśny. Podczas upadku do ziemi, deszcz rozpuszcza dwutlenek węgla z atmosfery, tworząc kwas węglowy, słaby kwas nadający naturalnemu deszczowi pH 6. To wtedy spalamy skamieliny. Paliwa, które znacznie silniejsze kwasy dostają się do naszego deszczu, tworząc kwaśne deszcze o pH równym niski jak 3. Kiedy pH zmienia się z 6 do 3, jak myślisz, jak wzrasta kwasowość? Za pomocą 2 razy, 3 razy, 10 razy 1000 razy? Zatrzymaj się i pomyśl. Pamiętaj, że każda zmiana pH o 1 to dziesięciokrotna zmiana kwasowości. Więc zmiana z 6 na 3 jest 10 razy 10 razy 10 lub 1000 razy bardziej kwaśna. Najpierw rozważymy kwas siarkowy. Rośliny potrzebują do wzrostu trochę siarki. Uzyskują to z siarczanów, na przykład siarczanu potasu, naturalnie występującego w glebie. D. Siarczany są pobierane przez korzenie roślin i wiążą się atomy siarki do atomów węgla w białkach liścia. Kiedy rośliny umierają i ostatecznie tworzą węgiel i ropa przez miliony lat, te atomy siarki pozostają związane z węglem. Atomy. Zawartość siarki w węglu i oleju wynosi zwykle od 1% do 4%. Wagowo. Jak myślisz, co powstaje, gdy powstają paliwa kopalne zawierające siarkę? Spalony? Zatrzymaj wideo, gdy myślisz. Podczas spalania węgla siarka i atomy węgla łączą się z tlenem z powietrze i są uwalniane do atmosfery w postaci dwutlenku węgla i siarki.
Dwutlenek. W obecności światła słonecznego zachodzi reakcja fotochemiczna, w której dwutlenek siarki reaguje z większą ilością tlenu, tworząc trójtlenek siarki. To rozpuszcza się w wodzie deszczowej, tworząc kwas siarkowy. Zastanówmy się teraz, jak kwas azotowy dostaje się do deszczu. Warunki wysokiej temperatury w cylindrach naszych pojazdów silnikowych, niewielkie ilość azotu i tlenu z powietrza może reagować. Pamiętaj, że powietrze pobierane do spalania paliwa to blisko 80% azotu. Więc spaliny z pojazdów zawierają niewielkie, ale znaczne ilości tlenki azotu. Gdy tlenki azotu znajdują się w powietrzu, reagują z więcej tlenu, tak jak widzieliśmy z dwutlenkiem siarki, i rozpuszcza się w wodzie deszczowej, aby tworzą kwas azotowy. Jeśli deszcz spadnie na gleby wapienne, które są zasadowe, kwasowość może zostać zneutralizowana. Jednak jeśli deszcz spadnie dalej, glebach obojętnych lub kwaśnych lub na roślinności, może to spowodować szkody. Więc dlaczego tak jest? Kwasowość szkodliwa dla organizmów żywych? Dobrze żyjące istoty nie rosną dobrze w kwasie. Warunki. Łatwo to zademonstrować, namocz kromkę chleba w occie, a drugi w czystej wodzie, zostaw je na chwilę otwarte, a potem odejdź. Były objęte przez tydzień. Przekonasz się, że chleb nasączony octem nie ma spleśniał, podczas gdy drugi chleb ma. W rzeczywistości używamy octu do przechowywania żywności. W procesie zwanym marynowaniem. Dzieje się tak, ponieważ niektóre enzymy, które są niezbędne do wzrostu, nie są w stanie funkcjonować w warunkach kwaśnych. Inny, główny problem tkwi w glebie. Podczas gdy naturalnie występujące metale toksyczne, takie jak aluminium, są nierozpuszczalne i dlatego są dość nieszkodliwe w neutralnej glebie. Rozpuszczają się w kwaśnej glebie. Następnie zostają pochłonięte przez żywe istoty i biorą miejsce podstawowych metali, takich jak cynk i żelazo. Aby dodać do tego, jony wodorowe w kwaśnym deszczu zastąpią niezbędne jony metali, takie jak Potas, magnez i wapń, które zwykle znajdują się w glebie gliniastej. Powoduje, że te niezbędne metale są wymywanie głęboko w podłoże z dala od korzenie roślin. Podsumowując, normalny deszcz jest nieznacznie kwaśny z powodu rozpuszczonego węgla. Dwutlenek, ale kwaśny deszcz zawiera siarkę i kwas azotowy, co sprawia, że deszcz jest 1000 razy bardziej kwaśny i niebezpieczny dla wielu żywych istot. Kwas siarkowy powstaje w wyniku spalania paliw kopalnych zawierające siarkę. Kwas azotowy powstaje w wyniku spalania atmosferycznego tlen i azot w warunkach wysokiej temperatury w butlach silników benzynowych i wysokoprężnych.